W ciągu 2 godzin 3 jednakowe maszyny produkują razem 1200 guzików. Ile guzików wyprodukuje 5 takich maszyn w ciągu jednej godziny? Przyjmijmy, że maszyny pracują z taką samą wydajnością. Więc tak, mamy w 2 godziny 3 maszyny produkują 1200 guzików, czyli w jedną godzinę te 3 maszyny będą produkowały ile? 1200 podzielone na 2, czyli 600. Więc wiem, że 3 maszyny produkują nam 600 guzików. Jedna maszyna będzie produkowała 200 guzików w ciągu jednej godziny. Więc tutaj mam ile? 5 takich maszyn, czyli 5 maszyn to będzie 1000 guzików, tak? Bo po prostu tu pomnożyłam razy 5. Oj. Tu zrobiłam razy 5, razy 5. I z tego, żeby powstało to, to podzieliłam na 3. No i tu tak samo 3 podzieliłam na 3. Ale można też to zrobić jeszcze w jeden sposób, że najpierw liczę, że te moje 3 maszyny robią 1200 guzików, czyli robię wszystko w te 2 godziny. To 5 maszyn ile będzie robiło guzików? To razy to, to razy to. Czyli 3x równa się 5 razy 1200, x równa się 5 razy 1200 podzielone na 3. Tak, bo tu podzieliliśmy na 3. To się skraca i mamy x równa się 5 razy 400, czyli mamy x równa się 2000. Więc w ciągu jednej godziny tych 5 maszyn będzie pracowało 2000 podzielić na 2, czyli zrobi 1000 guzików. Do wyboru, do koloru. Daj znać, czy dla Ciebie to jest jasne. No i tyle. I zapraszam na kolejne zadania.